Ja sam studiowałem prawo, trochę bez powodzenia, bo się tam nie obroniłem, i stosunki międzynarodowe, ponieważ no był, byłem w takim okresie swojego życia, kiedy wiedziałem, że już prawnikiem nie zostanę, a wiedziałem, że trochę mam za mało wiedzy. Było za późno, żeby studiować kolejny pięcioletni wydział, więc poszedłem na dwuletnie stosunki międzynarodowe. Zwykle uczestniczę w różnych spotkaniach i młodzi ludzie się pytają, czy iść za głosem serca właśnie, czy, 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 czy te, wybrać takie studia, które dają konkretny zawód, prawda? Czy jakieś, ja jednak jestem za tym, żeby mm, jakoś to połączyć, to znaczy, jeżeli ktoś nie wie, co chce robić w życiu, prawda, niech idzie sobie na takie studia, które jednak dają jakieś twarde kompetencje. Czyli dzisiaj miałbym wybierać jeszcze raz, nie wiedział, co, co chcę, to jednak poszedłbym na anglistykę, germanistykę albo, a, a, albo iberystykę na przykład, bo to bo języki mm, dają bardzo duży grunt kompetencyjny, żeby później się jakoś się obracać w świecie. I to jest duży atut. Bo jednak to, to jest zupełnie coś innego niż poznać język tak po prostu w takiej użyteczności komunikacyjnej. Ja sam żałuję, gdybym miał jeszcze raz wybrać, to bym poszedł do Łódzkiej Szkoły Filmowej, prawda? Bo dzisiaj wiem, że, że brakuje mi pewnych umiejętności pracy z aktorami, bo robimy już dokumenty fabularyzowane. I na przykład na, na planie to jest stan natury, a nie sta, stan kultury. Jeżeli ktoś nie poskromi a, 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 um, aktora, to aktorzy biorą się wówczas za reżysera, w związku z czym trzeba mieć pewne umiejętności. I tego się nie da tak nauczyć, bo na przykład ja jestem reżyserem samoukiem i jakoś to, jakoś podglądając innych, pracując w telewizji, jakoś udało mi się y, pewne y, zdolności, pewien warsztat nabyć, ale, ale rzeczywiście y, tutaj y, pewna twarda wiedza jest potrzebna i ją się nabywa na studiach. Ostatnio odwiedził mnie mój kuzyn, który, który mieszka w Niemczech, który to po, po maturze chciał zostać y, dziennikarzem, no podobnie jak ja. Kiedy, kiedy, kiedy y, kończyłem liceum, wiedziałem, że chcę być dziennikarzem i, i tak dalej. Ale wiedziałem, że nie trzeba, że najlepiej nie iść na dziennikarstwo, bo tam zwykle idą ludzie, którzy niespecjalnie wiedzą, co z sobą zrobić i, i, i dziennikarstwo to jest praktyka, a nie teoria. No i ojciec go wtedy powstrzymał i powiedział, dobrze, możesz sobie robić co chcesz, ale musisz znać medycynę, ponieważ ja jestem lekarzem i tak dalej. Po tych dwudziestu latach on jest ordynatorem dwóch y, y, oddziałów i co, jest pediatrą z wykształcenia, ale, ale odnalazł się jako psycholog dziecięcy i prowadzi wspaniałe życie, prawda? Pracy dla dziennikarzy jest dzisiaj coraz mniej i byłby człowiekiem nieszczęśliwym. Także moja odpowiedź jest, idźcie za głosem serca, ale wybierajcie te wydziały, które dają jakąś twardą wiedzę. Ja myślę, że tak. Znaczy, po, po pierwsze, dzisiaj my żyjemy w takich czasach, że, że nie wiemy, co nam da pieniądze, ponieważ ja, ja ostatnio się spotkałem z człowiekiem, który, który Jest niespełnionym artystą, ale stał się, nie został muzykiem, prawda? Nie, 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 nie muzykuje, nie zarabia tym na życie, ale stał się znakomitym specjalistą od dźwięku. Zarabia tam dwadzieścia kilka tysięcy miesięcznie, ponieważ ciągle jest tyle produkcji do niego spływa, a on świetnie je udźwiękawia. Różnica między dźwiękiem a udźwiękowieniem jest taka, że udźwiękowienie to jest wszystko, co słyszymy, tam te onomatope, onomatopeje różne, tam tramwaj, ptak, prawda, wszystko. I on to robi tak genialnie, że, że y, urywają się zamówienia z, pol-, z Polski, z zagranicy. I gdzieś, jeżeli wchodzimy w te, wchodzić w media warto, ponieważ tu się gdzieś tam u-, otwierają różne ścieżki. Po, po prostu, znaczy trzeba próbować, bo, bo wtedy nam, my się na porażkach uczymy. Yy, pewien znajomy radiowiec, który ma bardzo ciekawy głos i on chyba ma nawet teraz prywatne swoje radio, ale nie jest w stanie się, nigdy nie był się w stanie z tego utrzymać w pewnym momencie. Był w takim momencie swojego życia, że w latach dziewięćdziesiątych trudno było znaleźć kogoś do marketingu. No on był dziennikarzem, który radził sobie świetnie, jego głos był lubiany, ale, ale sam mm, jakoś nie, nie zarobkował nie, te, te, tego apanarza, nie był jakiś imponujący i zgłosił się jako człowiek, który właśnie ma dobry kontakt z ludźmi, prawda, i tak dalej. I z, i, i z tego działu marketingu trafił do reklamy wielkopowierzchniowej i jest dzisiaj takim, no, grubą rybą tego biznesu, milionerem, prawda? I stać go było, żeby sobie w małym mieście swoje własne radio, kiedy teraz już po prostu nie musi zarabiać i, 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 i tam się mm, realizuje, wymądrza, jak sam mówi. Więc y, media są takim przestrzenią, że się otwiera dużo furtek, prawda? Że ludzie nagle robią coś, co, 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 co w, dzięki czemu dziennikarz jest w dość uprzywilejowanej pozycji, bo to jest droga na skróty do, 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 do biznesu. I nagle się może okazać, że, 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 że w tym biznesie mogą się świetnie odnajdywać, co się dzieje. No, to, to nie tylko do P R-u dziennikarze się przenoszą, tylko właśnie do biznesu. No, to jest dzisiaj, dzisiaj, kiedyś rzeczywiście w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ja studiowałem, to to był złoty kierunek, prawda? No bo prawnicy świetnie zarabiali, ale to też po, po, nie, po aplikacji to była długa, bardzo długa droga. Dzisiaj jest prawników za dużo, my wiemy o tym, prawda? Że za tysiąc pięćset złotych można się rozwieść, kiedyś, kiedyś to kosztowało kilka razy, e, razy mniej. E, Trudno mi powiedzieć, no, na pewno są pewne cechy charakteru, które sobie trze-, trzeba odkryć. Jak ktoś po prostu e, ma taki pewien konstrukcję ołowianą, prawda, potrafi sia-, siedzieć i, i na, nad czymś, a jeżeli ktoś ma, to, to się nadaje na prawo, czy na bardzo pokrewne kierunki, w ogóle na, do, do, może zostać naukowcem. Jeżeli ktoś ma bardzo taki mm, charakter mm, Nie chciałbym używać jakichś terminów typu A D H D, bo one są trochę zmyślone, ale po prostu mówimy o kimś takim, że kogoś nosi, prawda? No to on powinien jednak szukać pracy dostosowanej. Ludzie, są to ludzie, którzy lubią ludzi, prawda? Się w tym realizują, w związku z czym no to trzeba jednak przykroić, przykroić tutaj em, zawód do swojej osobowości. Ja tu nic chyba nie mówię oryginalnego. Nie wiem, czy są ludzie, którzy się nadają na prawo, na prawo czy nie. No, na pewno.
A jak z perspektywy czasu oceniasz stosunki międzynarodowe? Czy te, czy te studia coś...
To były bardzo fajne, tak, bo to oczywiście, bo, bo mnie zawsze interesowała polityka zagraniczna i będąc na studiach robiłem jakieś tam wywiady na przykład z doradcą Margaret Thatcher i ci profesorowie, <laughs> ja byłem zainter- obiektem zainteresowania profesorów, a nie odwrotnie, <laughs> prawda, czasami, więc to było bardzo, bardzo ciekawe. No, z drugiej strony y, tam było rzeczywiście kilka, kilku fascynujących wykładowców, może nawet więcej, którzy, którzy nam potrafili po, e, jakoś tą tą e, historię, te relacje międzynarodowe pokazać z innej strony. To bardzo ciekawe w ogóle, ponieważ, ponieważ polska historiografia i e, polska nauka jest słabo sprzedawana, to znaczy jest ten, e, polscy historycy na przykład nie piszą tak jak Anglosasi wciągająco, prawda? Wszystko to, co jest napisane żywym, ciekawym językiem, jest kwalifikowane jako popularyzatorstwo i to się nie liczy do dorobku. W związku z czym piszą tym hermetycznym językiem i nagle się idzie, idzie się na, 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 na wykład i odkrywamy jakiegoś człowieka zupełnie z innej strony, że on potrafi, że jest fantastycznym showmanem, prawda? A tutaj te książki są, <laughs> będę mówiąc delikatnie, trudne do przeczytania. Więc nie, to, to były bardzo ciekawe studia, ale krótko trwały i, i, i um, później też się skończył ten okres e, rzeczywiście tej koniunktury w dziennikarstwie, że można było sobie pisać właściwie o czym się chce, prawda? Ja, ja pisałem kiedyś w takim e, magazynie mm, Dziennika Życie, gdzie właściwie no, no mogliśmy sobie pisać o wszystkim, panowała taka wolność. W momencie, kiedy pojawił się internet, to była pewna cezura. Okazuje się, że to ludzi w ogóle wcale nie interesuje. E, okazało się, że w latach dziewięćdziesiątych bardzo popularny był reportaż jeszcze. Reportaż, który był polską specjalnością tam z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy, kiedy w szczególe pokazywano ten ogół, prawda? To była taka forma obejścia cenzury. To było właściwie mówiono, że to jest forma literacka i my się czuliśmy trochę taką szlachtą dziennikarstwa. A później się okazało, że w dobie internetu mało to kogo obchodzi, prawda? Że to jest właściwie, że jest oczywiście czytelnik na to, ale yy, można sobie pisać książki, prawda, dla tego czytelnika, ale w zasadzie w codziennej pracy redakcji to nie jest takie, to, to nie jest ważny element. Bo klikalność się już tam w internecie rządzi zupełnie innymi prawami. Także było tych kilka przeżyć takich przykrych. Ja jeszcze byłem uczestnikiem takiego stypendium Alfred Friendly Press Fellowship, chyba jednego z najbardziej prestiżowych w Stanach, ja nie wiem jak to jest w innych krajach, gdzie pracowałem w amerykańskiej gazecie, w Pittsburgh Post Gazette i tam się zaczęło to, co już dzisiaj jest codziennością w polskich mediach, to znaczy, to znaczy ludzie przestawali kupować gazety, mimo że one były strasznie tanie, to kosztowało dwadzieścia pięć centów, czyli złotówkę dla społeczeństwa trzy czy czterokrotnie bogatszego od, wówczas od, od polskiego społeczeństwa. I ludzie wtedy już nie chcieli papieru, oglądali sobie w internecie i to zupełnie inne rzeczy niż wydawało się redaktorom, <laughs> prawda? Ten cały porządek już się wtedy wywracał. Ja wróciłem jeszcze do, do Polski i, i te parę lat przepracowałem w mediach, ale wiedziałem, że to już tych, tych drukowanych, wiedziałem, że to nie jest to. Poza tym no rzeczywiście pomyślałem, że zawsze sobie pomyślałem, że fajnie jest coś takiego mieć na półce, że to jest moje dzieło, pochwalić się tym, prawda, wracać do tego, pisać jakieś kontynuacje. Napisałem trzy książki, ale nawet jedna się sprzedała w, tam w dwudziestu tysiącach egzemplarzy, więc to był jakiś tam sukces, ale nigdy nie był finansowy, prawda? W związku z czym zawsze mnie pasjonowało robienie filmów i takich, i takich, um, i takimi małymi kroczkami zbliżałem się do tego. Ja nigdy nie przeszedłem tak zwanego newsroomu, nie lubiłem biegać za informacjami z sitkiem i od razu poszedłem do reportażu i tak samo też troszkę ominąłem ten etap, etap poznawania się z telewizją i od razu zacząłem robić filmy dokumentalne. Tylko miałem taki okres i to o tym chciałem powiedzieć, na przykład o tym, że w pewnym momencie każdy szuka swojej drogi. Pomyślałem sobie, że skoro te filmy dokumentalne też mm, trudno robić, prawda, bo to, to też nie jest bardzo dochodowa działalność, to pomyślałem sobie, że ja zrobię najpierw duże pieniądze, a później pogadamy, tak? Tak jak ten mój kolega radiowiec, ale no i okazało się, że kilkakrotnie jakby obrałem sobie zły target, prawda? Pomyślałem sobie, że interesuję się architekturą, znam się na tym, to będę robił dla deweloperów, oni mają pieniądze, świetnie. Więc tutaj ten, zrobiłem rzeczywiście kilka takich filmików marketingowych, ale te, tego rynku, ten rynek jest trudny do podbicia z tego względu, że sami deweloperzy nie widzą tutaj, wolą zrobić wizualizację jakiejś reklamy na mieście niż, niż sprzedawać filmy reklamowe o swoich inwestycjach. Później mi się wydawało, że mm, taka no, zwykła reklama będzie ciekawa, tylko, tylko ten ym, Troszkę trzeba ją uwirusowić, czyli po prostu ten marketing wirusowy będzie taki wciągający, ale to nie zawsze chwyta, poza tym, poza tym jest bardzo ryzykowny wizerunkowo i korporacje się jakoś tam um, odnoszą do tego negatywnie. No ale później, później zacząłem współpracować z korporacjami, bo z, z kolei kolejną niszą, którą zacząłem atakować, był tak zwany marketing patriotyczny. No i tam tu odniosłem jakiś tam sukces, bo, bo, bo nawet zrobiłem Expo dwa tysiące piętnaście. Yy, dwa tysiące piętnaście. Później mm, mój klip otwierał targi w Hanowerze, gdzie Polska była gościem specjalnym w dwa tysiące siedemnastym roku. Natomiast no bo i cały czas takie produkcje kontynuujemy w naszym studio, ale w międzyczasie jakoś jeden z tych moich filmów dokumentalnych jakby odniósł sukces, powiem tak, jeśli chodzi o oglądalność, prawda? No bo, bo pracowałem dla Muzeum Historii Polski i te filmy zostały wrzucone na, na Facebooka. Jeden z tych filmów ma pięćset dwadzieścia tysięcy odsłon, prawda? Jak na dokument to jest bardzo dużo, bo tam krótkie filmy to tak, to mają taką oglądalność, ale, ale ten, żeby duży film tyle, żeby długi film dokumentalny tak zaciekawił ludzi, to, to jest rzadkość i tak dalej, i tak dalej. Zacząłem, zacząłem interesować tym różnych ludzi, no i tak trafiłem do telewizji i, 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 i w tej chwili jakby zajmuję się głównie tym, prawda, bo jest tak duże zapotrzebowanie. Więc tych po prostu ileś tam e, e, ominąłem cały, cały okres, w którym mógłby się wygrać sentymentalnej łzawy, że po prostu ileś tam załamań, prawda, jest po drodze, że ktoś myśli sobie, no to tu, tu, tu rzeczywiście nie ma rynku, nie ma sensu, trzeba wracać do pisania albo jakiegoś P R-u, prawda, a w tym się nie czułem nigdy najlepiej, ale P R-owałem swoje produkcje. Więc tutaj na pewno trzeba, jedyne co można jakby tu, e, mm, co można powiedzieć na przykładzie własnej drogi, to to rzeczywiście trzeba być przygotowanym na to, że gdzieś tam czterech, po czterech, pięciu porażkach gdzieś tam jest jakieś światełko w tunelu, gdzieś trzeba dotykać ciągle i, i, i się czegoś uczyć. No bo gdzieś ta nisza jest w końcu, prawda? Ja rzeczywiście, jak sobie uświadomię mm, i spotykać się z ludźmi, to jest najważniejsze, bo ci zwykle twórcy, twórcy youtuberzy, jacyś twórcy, oni są troszkę wyizolowani. Ja, my mieliśmy takie szczęście wynająć studio na Chełmskiej, ale nie w tej wytwórni, tylko, tylko bardzo w jej bliskości, gdzie mnóstwo jest takich małych studiów. I na przykład tam, tam poznałem jakiegoś króla Knora, prawda, który, się, który, który um, pracował dla Knora i wychwytywał tych wszystkich takich małych, influ-, dzisiaj powiedzielibyśmy influencerów, prawda? To był właśnie taki człowiek, który, który, który jako pierwszych wychwytywał. I okazuje się, że to są ludzie, którzy nie mają, nie pochodzą ze świata wielkich mediów, nie mieszkają w dużych miastach, prawda? Ale codziennie wchodzą i piszą sobie coś Nagrywają sami jakieś, jakieś filmiki, które mają niesamowitą oglądalność. Nie? To jest, to jest fantastyczne, że w tym wszystkim, pomimo upadku reportażu, po, pomimo upadku tych quality papers, dziś, dzisiaj powiedzieliśmy, że człowiek, który jest właściwie nikim dzisiaj, prawda, w ciągu w bardzo krótkim okresie czasu może stać się własnym medium i mieć wielką, wielką oglądalność, wielką słuchalność. To, to jest w tym wszystkim niesamowite. Mój kolega jest takim aniołem biznesu i on pracował chyba w gazecie finansowej, być może w parkiecie, ja tutaj dokładnie nie pamiętam. I wynajdywał, wynajduje takich ludzi, którzy na przykład tam zajmują się piłką nożną. Właśnie chyba jest jakiś taki, nie chcę podawać nazwy, serwis piłkarski, który jest dzisiaj bardzo popularny i to był człowiek, który się tam budził gdzieś na wsi pod Łomżą, codziennie w garażu, bo, bo rodzice uważali jego działalność za szkodliwą i, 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 i stratę czasu. Codziennie komentował jakieś mecze piłki brazylijskiej i tak dalej. Znaczy fantastyczne w tym wszystkim jest to, że można dzisiaj przekuć pasję na, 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 na sukces. I nie potrzeba do tego wielkich mediów, nie trzeba wielkich korporacji, prawda, nie trzeba żadnych wielkich koneksji, żeby odnieść sukces. I tak samo jak dzisiaj robię te filmy dokumentalne i no nie wiem, film o bombardowaniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, prawda? Ostatnio mieliśmy oglądalność sześćset trzydzieści sześć tysięcy na wejściu, w paśmie, gdzie jest tam sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy, teatry mają mniej niż czasami sto dwadzieścia tysięcy. I okazuje się, że, że, że ludzie, i tak te głosy do mnie spływają, prawda, że możemy mieć dokumentem historycznym kilkakrotnie większą oglądalność od, no tam, od, od nawet kina sensacyjnego, bo tam jakiś, jakiegoś Stevena Seagala uderzyliśmy po rogach tego wieczoru, tak? I to jest w tym wszystkim fajne. No.
Czyli mówisz, że nie wiem, no ktoś jest właśnie w liceum, lubi jakieś filmiki kręcić, jest na YouTubie obecny, że to może być jego szansa na życie zawodowe?
Oczywiście, że tak, ponieważ te, jeżeli ktoś nawet nie będzie znanym youtuberem, on kształtuje swoją tożsamość, bo oni tam e, ci, znam taką młodą, to jest córka mojej przyjaciółki, która wrzuca na YouTube'a e, swoje wypieki e, eksperymentalne, zupełnie wegetariańskie i ma tam jakieś szalone grosz, e, e, grono znajomych, prawda? E, on przez to zaprzyjaźniła się z bardzo ciekawymi ludźmi. Ci ludzie ją wciągnęli w jakiś tam inny świat. Ona już pracuje, będąc w liceum. W związku z czym to jest... E, e, med... Ona nie zarabia na tym, na tym YouTubie, prawda? Być może w ogóle nie będzie zarabiać, ale już weszła w inny świat, już się otworzyła, już stworzyła własną taką tożsamość ciekawą i, i ja jestem o nią spokojny gdzieś tam w przyszłości. Wiesz, wydaje mi się, że, że każdy pomysł, który może się wydawać no niemądry dzisiaj, prawda? No weźmy tego człowieka, który, który robi historię bez cenzury, prawda? No i gdybyśmy, gdyby on gdzieś przyszedł do redakcji i zaczął mówić przed kamerą tak, jak mówi, prawda? Wszyscy powiedzieliby, dobra, dobra chłopaku, wracaj do Radomia, czy skąd tam przyjechałeś. A on jest ogromny sukces. On w sposób ludzki, taki przystępny, zrozumiały dla uczniów, sprzedaje im historię, prawda? I jeszcze na tym zarabia. Moim zdaniem trudno, trudno o lepszy przykład. I on tu właściwie dzisiaj powinien opowiadać. <laughs>